Przeciętny początek, świetna połowa roku, dramatyczna końcówka. Tak w skrócie wyglądał 2025 w sprzęcie komputerowym. Rok 2025 rozpoczęliśmy od mocnego uderzenia w postaci premiery Blackwella serii RTX 5000, w tym jednostki 5090, która to przyniosła chyba największe zaskoczenie względem innych RTX-ów 5000, przyrost wydajności na poziomie 30-35% względem RTX 4090, również wprowadzenie feature'ów nowych MFG, DLSS 4, również w modelu transformacyjnym, co dało obraz ciekawej karty, chociaż bez szału, biorąc pod uwagę poprzednie premiery, w tym premierę RTX 4090. Przypomnę tylko, że tak naprawdę przez cały rok, poza jednym małym epizodem, był problem z dostępnością RTX 5090. Zaczął się boom na cały AI, również kwestia chińskich RTX-ów 90 z końcówką D. To wszystko spowodowało, że przez dłuższy okres, czy nawet do dzisiaj te karty są ciężko dostępne. Nie jesteście w stanie nabyć 90 w sensownej cenie. Pamiętam, że najniższa wycena tej karty osiągnęła poziom 8500 zł. Za tyle można było ją kupić w tym roku. Poza tym tak naprawdę mówimy o znacznie wyższej wycenie. Sam nawet próbowałem ostatnio kupić 90 w wersji BTF za ponad 14 tysięcy złotych. To tylko pokazuje, że ta karta wcale nie staniała. Co w przypadku innych RTX-ów 5000 ma miejsce. Jeżeli chodzi o pozostałe premiery, zobaczcie proszę, że mamy mniejsze bądź większe wpadki. I tak naprawdę każda miniaturka do mojego materiału premierowego o RTX 5000 pokazywała mniejszy bądź większy zawód. 5080, chyba najgorsza 80 od wielu lat, nie wnosząca niczego spektakularnego. 70 Ti, zbyt wysoka cena względem MSRP. Ta realna wycena rynkowa była dużo wyższa tej karty niż MSRP. 70, no okej, premiera dosyć ciężka, nie wnosząca znowu nic nowego. Z kolei z biegiem czasu ta karta okazała się chyba najciekawszym RTX-em 5000, zważając, że jej cena w niektórych sytuacjach czy w niektórych momentach potrafiła spaść do 2200 zł. Za tyle można było otrzymać najtańszą wersję 5070, co też chyba oddawało realne możliwości tej karty, taką realną wycenę właśnie modelu RTX 5070. Nie chcę mówić o 60 Ti, bo ona w dłuższej perspektywie czasu okazała się jeszcze większym zawodem, tak naprawdę kartą niewybieralną. Dużo osób nie decyduje się na zakup tej karty, no chyba że patrzy na scenę audiowizualną, czy bardziej wizualną, gdzie faktycznie można wykorzystać 16 GB VRAMu i na przykład nie ma sensu w tym momencie dopłacać pieniędzy do 70, chociaż większość osób gamingowych stawiała raczej na model 5070 niż na 5060 Ti. Natomiast jeżeli chodzi o całą premierę zwykłego modelu 60, Gagatku, ale ja już Cię miałem tydzień przed Twoją premierą, ale nie dane mi było Ciebie przetestować, ponieważ Nvidia nie wypuściła sterowników. To spuśćmy na to zasłonę milczenia, ponieważ Nvidia schowała premierę tej karty, był z tego niemały raban, no i tak naprawdę to zwieńczyło całą tą serię premier RTX-ów 5000 w tym roku. Pokazało tylko, że każdy kolejny RTX 5000 <laughs> jest tym gorszym RTX-em w ocenie i tylko udowodniło, że w kontekście sprzętowym, sprzętowo-gamingowym ten rok dla Nvidii był ciężki, był słaby. Nvidia była często krytykowana, tak dosyć otwarcie za swoje premiery. Ciężko było tutaj wynajdywać jakieś plusy tej serii, szczególnie że dokonała się jedna ciekawa rzecz. To jest taka ciekawostka tego roku, że AMD zasadniczo z otwartymi rozwiązaniami bardziej w serii RX-ów 9000 się zamknęło. Tak w przypadku Nvidia mówiliśmy o otwarciu, które spowodowało, że inne RTX-y otrzymały na przykład model transformacyjny, gdzie ta jakość obrazu była bardzo podobna, czy nawet taka sama jak na kartach droższych, a więc RTX 2000 mogliście skorzystać również z modelu Transformer względem CNN, więc to były te zmiany pozytywne i troszeczkę pokazały, że tak naprawdę tym jedynym featurem dla serii RTX-ów 5000 był MFG, czyli generator wielu klatek, mimo wszystko nie powodujący westchnień użytkowników i nie stawiających ich w roli wymieniaczy kart graficznych tylko po to, żeby skorzystać z tego feature'a, więc MFG nie był tą kartą przetargową, czy nie stanowi dalej karty przetargowej dla serii RTX-ów 5000. Do tego doszły problemy z 12V HPWR, które troszeczkę zmieniły odbiór tych kart graficznych. Sporo tych problemów się pojawiło, później doszły słuchy również, czy te informacje o bardzo podstawowej metodzie dostarczania napięć do elementów karty graficznej, co również przyczyniło się do problemów właśnie z 12V HPWR. Przeprojektowane złącze, wprowadzone do nowych kart graficznych, no było z tym nie lada rabanu. To był taki znak roku 2025, taka łatka, która przylgnęła do RTX-ów 5000. To był świetny rok dla Nvidii w kontekście wyników finansowych, w całym tym boomie AI. Natomiast jak już powiedziałem, jeżeli popatrzymy sobie na scenę hardware'ową, wygląda to dosyć blado i gracze otrzymali tak naprawdę wielkiego kuksańca. Niestety. Stawiam dolary przeciw orzechom, że już nikt nie pamięta o opóźnionej premierze RX-ów 9000, w tym modeli 9070 i 9070 XT. A wszyscy mimo wszystko wiedzą o tym, że Radeon XT stał się najczęściej wybieranym Radeonem w historii. To tylko pokazuje, jak dobrze zostały przyjęte te karty graficzne, w tym model 9070 XT. I tak naprawdę można się zastanowić, skąd wynika popularność tej karty. No bo premiera była, mówiąc szczerze, taka sobie. Okej, przyznaliśmy AMD, Że znowu uderzając w ten segment średniopółkowy robią dobrze, że trafili. Natomiast biorąc pod uwagę to, co te karty zaprezentowały względem serii 7000, XT i XTX, no to tam nie ma niczego spektakularnego. Nawet gorsza wydajność w rastrze, ok, poprawiona w kontekście wydajności w silnikach ray tracingu, dobra efektywność energetyczna, natomiast te karty zarówno pod kątem zaawansowania technologicznego, jak i rozwiązań nie wyglądały spektakularnie. No, jest jeden mały handicap jeszcze po stronie FSR 4, które sprzętowo w pełni jest obsługiwane tylko przez karty serii RX-ów 9000, w przeciwieństwie do 7000 XT, XTX, bo tam możemy to odpalić, ale ze stratą osiągów, ale także pod kątem wizualnym nie wygląda to tak samo jak na FP8. Więc to była ta karta przetargowa, co było dla wielu osób zaskoczeniem, bo skoro Nvidia wprowadza DLSS w modelu Transformer również dla RTX-ów 2000, to dlaczego nie mamy tego samego po stronie RX-ów 7000 czy jeszcze wcześniejszego RDNA? Oczywiście to się wiąże z rozwiązaniami technicznymi, jak się okazało, wsparcie tutaj rdzeni Tensor dla serii RTX-ów 2000 było rozwiązaniem przyszłościowym, z którego właśnie może skorzystać Turing. Ale wracając do RX-ów 9000, bo dla wielu osób na początku nie były to karty spektakularne, ale okazało się, że tak, utrzymanie dostępności, niezła cena, niezła wydajność, zadowalająca w tym segmencie cenowym, spowodowały, że tak naprawdę te karty stały się takim naturalnym wyborem do kwoty 3000 zł. Pomijam już to, że większość RX-ów 9000 naprawdę świetnie spisuje się w kontekście kultury pracy, mamy spore pole do popisu przy RDNA 4 do undervoltingu i po prostu są to karty dobre. Dlatego też cieszą się taką popularnością. A Nvidia troszeczkę nie wykorzystała tego momentu. Wydaje mi się, że wycena RTX-a 5070 Ti powoduje, że ludzie jednak boją się przełamywać tę barierę psychologiczną 3000 zł i dokładać kilkaset złotych tylko po to, by otrzymać kartę powiedzmy o wyższej wydajności w ray tracingu, który mimo wszystko w tym roku no, jest gdzieś schowany, nie powoduje dużo zmian. A po stronie FSR 4 mamy dobry upscaler, mamy również generator klatek, więc w większości osób do szczęścia niczego więcej nie potrzeba. To taki skrót informacji o RX-ie 9000. Ja bym tylko narzekał na jedną rzecz, że ta cena w Polsce RX-a bez dopisku XT była przez cały rok dosyć kiepska, była zbyt bliska wyceny modelu XT, w związku z tym nie sprzedawała się tak dobrze, a widziałem spore pole do popisu z RTX-em 5070. Jeżeli chodzi o ten model najtańszy, czy dwa modele najtańsze, 9060 XT w wersji 8 GB i 16 GB, trzeba przyznać sobie otwarcie, że ta karta też się lepiej spisywała od, czy dalej się spisuje, od swoich konkurentów po stronie zielonych, no bo wersja 8 GB według mnie wygrała z RTX 5060 na wielu polach, a z kolei 16 GB jest sporo tańsza od 5060 Ti. I w związku z tym wszystko wygląda dla AMD pozytywnie po stronie wydajności, po stronie takiego wyboru, zarówno w tym niskim, jak i średnim segmencie. Więc może premiera nie była spektakularna, ale splot kilku czynników spowodował, że te karty w roku 2025 należy oceniać pozytywnie. Ale oczywiście chciałoby się więcej. Bez wątpienia nie był to rok procesorów. Poza premierą 9950 X3D mówimy raczej o rozczarowaniach. Mam na myśli jednostki 7500 X3D czy 7600 X3D. Tak naprawdę jest to wielkie wyczekiwanie na promocję, bo względem znakomitej wyceny 7800 X3D te procesory nie mają specjalnie dużo do zaoferowania. Mówiłem o tym w dwóch materiałach, gdzie oceniałem te jednostki, mówiłem Wam, jak wygląda ich wydajność i pozycjonowanie na rynku. Po prostu AMD mocno przestrzeliło z ceną rynkową, ale to też ma związek z modelami Tray. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na ten temat, to zachęcam Was do obejrzenia właśnie materiału premierowego z Ryzenem 5 7500 X3D. Jeżeli chodzi o stronę niebieskich, tutaj na pewno wiele zrobiła promocja na i5 14600KF. W pewnym momencie mogliście kupić ten procesor za 600 zł z Battlefieldem 6, co moim zdaniem było świetną propozycją. Do dzisiaj pozostaje moim zdaniem taką ofertą roku po stronie procesorów. To były takie dobre akcenty. Należy też odnotować spadające ceny, czy wracające do normalności ceny 7800 X3D. Trochę to trwało, ale przez kilka kolejnych miesięcy tak naprawdę te ceny się uspokoiły i można było nabyć tak świetny procesor za około 1000 zł, co dla mnie też jest mistrzowską wyceną. To samo tyczy się 9800 X3D. W momencie, kiedy uspokoiła się już dostępność tego procesora, ceny spadły do w miarę rozsądnego poziomu. Więc tak naprawdę poza tym nie było żadnych sensacji. Ten rok w procesorach był w miarę spokojny. Szkoda tylko, że jednostki Ultra bardziej nie spadły w cenie, również nie były w żaden sposób promowane, przez co dla większości osób były one taką opcją numer 3, jeżeli chodzi o wybór, zarówno za Ryzenami, jak i jednostkami na LGA 1700. Także spokojny rok w procesorach, bez większych historii. Punkt numer 4, czyli fantastyczna połowa roku i fatalna jego końcówka. No cóż mogę dodać więcej? W momencie, kiedy w wakacje mówiliśmy o dobrym czasie na zakup komputera, na przyzwoitych cenach komponentów, na ogromnej dostępności, o promocjach, o tym, że jest to taki dobry moment na to, aby wybrać się do sklepu i dokonać zakupu, tak teraz możemy mówić o dramacie rozgrywającym się właśnie na rynku pecetowym, na cenie pamięci, która oscyluje już za zestaw 32 GB w okolicach 2000 zł.
co stawia całe zakupy pod dużym znakiem zapytania, szczególnie tych komputerów tanich. Dzisiaj tak naprawdę ma to sens w kontekście zakupu komputera za ponad 10 tysięcy złotych, a jeżeli szukacie komputera tańszego, no to biada Wam, bo pamięć będzie stanowiła nawet o połowie całego koszyka, a tak to nie powinno wyglądać, mówiąc szczerze. Czy to się skończy? O tym już mówiłem w niejednym materiale, więc nie chciałbym do tego wracać, zarówno na podcaście rozmawialiśmy o tym z Blackiem, jakie są przewidywania. Mówiłem o tym w ostatnim materiale, który dotyczył kryzysu na rynku pecetowego, więc zachęcam Was po prostu do powrotu do tych materiałów i do spokojnego obejrzenia ich, tak by tutaj wyłuskać odpowiedź. To jest takie podsumowanie tego, że po prostu rok zaczęliśmy z takim marazmie troszeczkę w oczekiwaniu na premiery. Później było coraz, coraz lepiej, nastąpiło apogeum zakupowe, czy okienko zakupowe otworzyło się w bardzo szeroki sposób, natomiast później było już tylko, tylko gorzej. Tak naprawdę wróciliśmy do takich mrocznych czasów znanych z kryzysów kryptowalutowych. I taka jest obecnie sytuacja na rynku, tak wyglądał rok 2025 właśnie w całej tej otoczce zakupowej. Była mowa o kartach, była mowa o procesorach, wspominałem także o rynku jako całym rynku i tych okienkach zakupowych. Natomiast warto wspomnieć jeszcze o innych elementach, które były widoczne właśnie w mijającym 2025 roku, a więc koniec ery RGB, a może inaczej, era RGB zmieniła się w erę wyświetlaczy, a więc mamy tych wyświetlaczy coraz więcej, zarówno po stronie chłodzeń, obudów, wprowadzamy je w coraz większej liczbie i to faktycznie ma miejsce. Też widzę taki trend po stronie producentów wyświetlaczy, a więc te wyświetlacze zaginane na IO, wprowadzane całe tafle 10-calowe. Pokazywałem Wam to na przykładzie Thermalrighta w modelu Vision, gdzie faktycznie taki ekran może się znaleźć już domyślnie w obudowie, co myślę, że troszeczkę zmienia perspektywę właśnie patrzenia na tradycyjne skrzynki. W obudowach jest też coraz więcej szkła, to już mieliśmy zapoczątkowane w roku 2024, a więc mamy taką troszeczkę walkę pomiędzy obudowami szklanymi a obudowami z lepszym przepływem powietrza, z kratkami wentylacyjnymi, z meshem. Tego pojawia się coraz więcej w kontekście szkła. Pytanie, jak mówię, jak to będzie wyglądało już w przyszłym roku, czy też nie doczekamy się bardziej futurystycznych obudów. Zobaczcie proszę na projekt Haven. Moim zdaniem bardzo ciekawe obudowy, nietypowe. Być może to też jest jakiś początek trendów zupełnie innych w obudowach, w tym widoku na komputery. Steam Machine sam w sobie też może przyczynić się do atrakcyjności komputerów mini PC. Chociaż nie jestem spektakularnie do tego nastawiony, ale wydaje mi się, że coś w tym interesie się może ruszyć. System bezkablowy wydawać się by mogło, że jest takim dobrym początkiem do zmian w PC-tach, ale nawet pokazuje to Asus.
Że ograniczona dostępność utrudnia popularyzację tego standardu. Bardzo długo walczyłem o kartę RTX 5090 BTF. Tak samo widzę, że płyty główne nie są specjalnie popularne, więc na razie to wszystko raczkuje, nie jest to specjalnie popularne. I tak naprawdę w ten sposób można byłoby podsumować rok 2025. Kolejny rok w takim słodko-gorzkim podsumowaniu, z dobrymi momentami na zakup peceta, z premierami, które jednak w większości przypadków zawodziły albo nie wprowadzały niczego nowego na rynek. A, można jeszcze powiedzieć, że był to rok upscalerów i generatorów klatek. O, tak bym mógł to ująć, bo dużo się o tym mówiło. Również w założeniu programów zewnętrznych OptiScalera, LSFG było tego co niemiara. Dziękuję Wam bardzo, mówi Lipton i papa. Widzimy się w 2026.